Hello, hello, witajcie wszyscy bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku naszego Stardew Valley. <laughs> Też specjalnie tak mówię. Ze mną oczywiście moja kochana ekipa, Teo,
Dzień dobry.
Ferno
Bry.
i Torgusinka. <laughs>
Siemka. Dlaczego mi zabieracie tam talerze?
Oczywiście się nie gniewam.
Ja nie wiem.
No i.
I bo leżały pod łóżkiem.
O, patrz!
Aha.
Słuchajcie, patrzcie na nasze roślinki. A co tutaj się dzieje? Jakaś pustynia się zrobiła.
No bo nie mamy, wszystko nam, wiecie.
Ej. No bo mamy lato, słuchajcie,
Zeschło.
Lato.
Wyschło.
lato.
Patrzcie, mamy też krówki, mieliśmy krówki kupować.
Gdzie są krówki?
No to krówki miały być
Jakie krówki?
O kurczę, co tu
kupione.
Ale...
się wyprawia?
A nie możemy kupić ani dzisiaj, ani jutro w następnym odcinku będą krówki, bo pani, która sprzedaje krówki, w poniedziałki i wtorki ma wolne.
Dobra, słuchajcie, to chodź,
Boże, co za kobieta.
No.
lecimy, Sylwek, do sklepu, nie?
Tak, to czekaj, tylko ja opróżnię.
Nasionka.
Ja idę na kurki.
Teo?
No.
A, dobra. To jak skończysz, to pomożesz mi robić ziemię na nowe nasionka, bo musimy naszykować miejsce.
Jakieś...
Tak, pomogę ci.
Super.
No, słuchajcie, mamy 9,5 tysiąca kasy i wszystko zaraz wydamy.
Tak, ale to bardzo ważne przedsięwzięcie.
Dobra, idziemy. To gdzie my idziemy? Do sklepu, tak?
Tak.
Tak, idziemy do sklepu, a potem jeszcze do muzeum, tak?
Mhm. Bo wy musicie tam odebrać nasionka.
Dobra.
My, Teo, już mamy nasionka do zasadzenia przecież.
No tak, ja wrzuciłam do skrzyneczki.
O.
Ale to wszyscy te same nasionka tam
No to super.
Znaczy, wyglądamy jak bracia bliźniacy, tylko ty jesteś bardziej opalony.
zdobywają? No, tak jest.
No my...
<laughs>
Ej, ale mam w rzeczywistości też ciemną karnację, więc się zgadza.
Aha.
Co mam kupić?
Jak tam się wchodzi? Jak tam wszedłeś?
No drzwi tam są.
Prawym przyciskiem myszy klikasz.
Aha, prawym, ja już nie pamiętam. <laughs>
Czy myśmy mieli jakąś haczkę do ziemi?
Co mieliśmy?
Słuchajcie, dobra, no.
Motykę. Dobra, już nic mam.
Jakie nasionka, żebyśmy się też z Sylwkiem nie
Dobra.
To na
zdublowali, nie?
Mhm.
początek kupcie...
A, ja też mam kupić? Aha.
Możesz kupić drewno.
Czy nie, no jedno z was niech kupuje, bo potem się pogubicie, słuchajcie.
Aha.
Dobra, to ja znajdę muzeum. Jak się to muzeum nazywa?
Muzeum.
<laughs> No dobra, to
Nie
A jak się pisze?
kup.
<laughs>
spodziewałeś się tego, Sylwek, co?
No nie.
Torgus?
Są tu duże melony, mam je kupić?
Melonów kupuj tak z 5000 niech nam zejdzie na melony.
O Boże.
Ja cię...
Jak to się trzymało? A, dobra.
No trzymasz, trzymasz.
Do 5000 ma dojść, tak?
Tak, ile masz ich na razie?
O Jezu, ja nie widzę tego muzeum.
Mam 50.
To jeszcze troszkę, jeszcze troszeczkę.
Chmura idzie.
Wydajemy wszystkie pieniądze, słuchajcie, bo to będzie bogactwo.
Teraz mam 60.
Dobrze. To teraz kup jeszcze papryczek z 15.
Paper, Pepper, nie paper. <laughs>
Paper.
<laughs> Papierów nie chcemy, chyba że toaletowy.
A ile tego mam kupić?
Ach, my poligloci wszyscy tutaj jak jeden mąż, słuchajcie.
Paper.
Masz 15?
Już, teraz mam 15.
Okej, 15 kukurydzy.
Słuchajcie, ta gra Wally, paper.
Tak.
Kukurydzy, tak? Poczekajcie, trudne słowo. Wheat.
Ale to nie kukurydza, to zboże.
Aha!
Corn.
A jak jest kukurydza po angielsku?
No corn.
Corn, ale nie ma.
Korn, korn.
A jest, dobra. Ile tego mam kupić?
Też 15. 15 pomidorów i 15 tam takie niebieskie blueberry.
Nie starczy mi.
No to zostaw, bo to drogie jest.
Chcę się upewnić, słuchajcie, pomidor to tomato.
Tak, tak. 15. I 15 blueberry.
Słuchajcie, my się bawimy i uczymy zarazem.
No tak,
Ej,
<laughs>
Dino
ja mam wrażenie,
Blueberry.
bawi i uczy.
że Ferno to ma jakiś fetysz na punkcie 15. Weź 15 tego i 15 tego.
Niestety blueberry będzie 12.
Dobrze, może być.
Wszystko wydane, idziemy do muzeum.
Mhm.
Ja niestety nie znalazłem na mapie muzeum, nie ma takiego wyrazu.
O nie.
Jak to? Jest po prawej na dole.
No naprawdę.
Stardew Valley Museum and Library.
Po prawej? Na dole?
Mhm.
O Jezu, no dobra, to teraz mi się wyświetliło. Jakoś wcześniej nie mogło.
A jest, faktycznie, no.
To podlejesz mi to zaraz, bo ja już prawie umieram z energią.
Dobra, dobra. Nie wiem, o co chodzi.
A nie wiem, a byłaś grzeczna?
A byłam grzeczna, a nie byłam?
Jak tam się idzie?
No, a przebyłaś.
Tu?
To już podlewam.
Nie wiem, będziemy błądzić w takim razie.
A bo my i tak wszystko musimy podlać, nie?
No, blisko, blisko jesteśmy.
Tak, w
Chyba dobrze, nie?
Tak, tak.
Ale do góry?
ogóle robię nam nawozy.
No i tutaj gdzieś na górze. Mhm.
Nie, chyba jeszcze w prawo, no.
O.
Chyba jeszcze w prawo.
Oj, prawie ci dałam.
No, tak, jeszcze w prawo.
Uuu, lodziarka tu jest.
Oj.
A nie, to jest pan lodziarz. <clears throat>
Nie wybrzydzaj, Torgus.
<laughs>
No i dobra, jesteśmy w muzeum i gdzie mam kliknąć tu?
O
No, do gościa
Książkę?
nie! O nie!
podchodzisz za ladą?
No,
O nie!
Ale to są jakieś książki, że
dobra.
Ja muszę
Dobra, collect
jakichś książek brakuje.
spanko.
rewards. Aha, jest melon seeds. Mamy nasiona melona.
Tak. Tak, bierzcie. I jak macie, to przychodźcie tutaj i pomożecie, bo Teo już tam umiera.
Okej.
Nie rozumiem.
No, ale nie, bo możecie obydwoje.
Dobra, ja wziąłem już. Wziąłem.
Tak.
Torgus, podejdź do pana za ladą. Klikasz na niego prawym.
Aha, dobrze, teraz się zgadza. Bo wcześniej mi się coś wyświetliło dziwnego i mogłem jakieś rzeczy przestawiać na półkach.
Masz? A, bo mogłeś dać coś do muzeum. Albo kliknąłeś na rzecz w muzeum i chciałeś ją przedstawić, wiesz?
Aha. No, możliwe, możliwe. Dobra, już jestem.
To co, teraz do was idziemy?
Tak, do nas i sadzimy nasze
No to ja ci, Sylwek,
Nasiona.
biery.
przekażę połowę tego, co mam, to pomożesz mi sadzić, nie? <gasps> Co to za laleczka?
Jedna osoba może iść do kopalni albo łowić.
Czekaj.
Po prostu...
Bierzemy ją na dwa baty?
O Boże!
<laughs>
Ja mam wędkę.
Ja nie wiem, nie wiem.
Ja mam wędkę.
Ja już wiem, czemu mi was tak brakuje za każdym razem, jak siadam do nagrywania.
Mogę ją na wędkę wziąć. <laughs>
O Boże.
Nie, słuchajcie, ja czasami przesadzam z tymi żartami, więc mnie stopujcie. O, poczekajcie, kolejna lala.
Ci kupię stoperan.
Ja tu nasion potrzebuję. <laughs>
To?
Kupimy ci stoperan, sam się zastopujesz.
Dobra.
<laughs>
Tak, tak, Teo.
O Boże, tędy?
Oh yeah.
O, krówki, to tu będziemy chyba je
Dobra, no krowy są.
Ej, bo ja będę spała cały dzień.
kupować, nie?
O nie, Teo, nie.
Serio, ja byłam, znaczy myślałam, że jakby nie dotrwam, nie?
Ej, słuchajcie, ale mam... Dlaczego tych melonów mam 69? Autentycznie mam 69 melonów.
No bo wziąłeś 9 od muzeum, gości z muzeum.
Aha, no to widzicie, to musiało tak być, słuchajcie.
Tak.
O, już takie to pole zrobione. Dobra, to co teraz siejemy, tak?
No. Tak,
To czekaj,
Melony?
siejecie. Od góry, bo tutaj na tych takich miejscach, gdzie są kropeczki, dałam nawozy, więc od góry
a to ty też masz, dobra.
Aha.
musicie siać. Na tych nawozach.
U góry?
Tak, od góry tutaj, tak jak już tutaj jest posadzone, to...
Na tych
Ale mi nie wyświetla na czerwono.
nawozach się nie da, znaczy obok się da, nie?
No na czerwono to są już zasadzone miejsca. Takie kropeczki czarne to są z nawozem.
A o tym mówisz, w sensie takie podlane, tak?
No, też.
Też. To już wszystko, co jest podlane.
Dobra, ja tutaj.
Nie tu, Sylwek, na górę.
Ale pod spodem, nie tak na dole. Tu, tu.
Ale wiesz co, właśnie nie rozumiem, bo ale to cały czas mi się wyświetla na czerwono.
Ale ja dobrze robię. Nie, bo znaczy w sensie na pustym polu, nie na tych kropeczkach fioletowych, nie?
Aha, dobra, dobra.
Masz takie czarne kropki, nie?
No.
Im chodzi właśnie o czarne, tak.
Tak.
Dobra, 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 to...
Chodzi o podlane, po prostu takie ciemniejsza tekstura.
Tak.
Ziemia z makiem, słuchaj. To jest to.
Tak.
<laughs>
Czekajcie, to ja wam tego dam, bo ja tego mam za dużo.
No to daj mi.
Dobrze, to rzucaj nam.
Jak to się rzuca?
O nie, zasadziłem. No wyciągasz z ekwipunek i klikasz lewym.
Rzuciłem?
O, dobra.
Tak, możesz mi też rzucić.
Tak, mam.
Rzuć mi melony najlepiej, bo tutaj widzę, że jest... Nie, Sylwek!
O jest. A gdzie? Przepraszam.
Czekaj, czekaj chwilę z tym. Albo dobra, to już...
Dobra.
To już...
Popsuła się koncepcja i Anty też.
Tak. Chodź tu, Sylwek, to już dawaj te dwa pod sobą.
No sorry.
Te dwa pod sobą, spokojnie.
<laughs> Dobra.
<laughs>
Słuchajcie, tak to jest, jak się po prostu gra z jakimś tam tygodniową przerwą, bo naprawdę już nie pamiętam znowu pewnych rzeczy.
Jeszcze mam melony, słuchajcie. Tu mogę jeszcze zasadzić? Tu w tym miejscu?
No spoko. Tak, wsadźcie wszędzie, potem ja nałożę nawóz.
To co, mogę sadzić?
No to już.
O Jezu, aha, bo tu... No dobra, no już sadźcie jakkolwiek, słuchajcie, to już...
Tak, ja też miałam nadzieję, że będzie tak, wiecie, z jednej strony melony, z drugiej
Ładnie.
Oj, tam, bo wy jesteście
papryka.
My to baby jesteśmy, więc...
kobietami, my to tak wiecie.
No właśnie, no nie ma tak, nie ma, nie może być takiej...
U nas z nami tak nie ma, u nas musi być chaos.
Tak, u nas musi być równowaga w przyrodzie.
Dobrze.
No.
Pomóżcie też podlewać, jak już nie macie nasion na przykład.
Dobra.
Ja posadzę resztę nawozów.
Ej, ale nie mogę... Aha, tego nie mogę
Ja już.
Nie! Czy ty dałeś kalafiora tam?
Nie mogę kalafiora. Gdzie dałem?
A nie, nie dałeś, dobra, bo kalafior jest wiosenny.
Nie, nie da się zasadzić. Tak, nie da się zasadzić.
No, dobra, już się bałam, że zasadziłeś, mimo że jest zła pora roku.
Nie, spokojnie, tylko gdzie te kalafiory zostawić?
O,
W której? Zielonej, tak?
Tak, w zielonej.
to nawet gra uczy, że to nie można latem, tylko wiosną.
No, dokładnie.
Wow, fajnie.
No.
Ja będę miała super odcinek, połowę w łóżku, słuchajcie. Jakby się ktoś pytał, jakie jest naturalne środowisko Teo, to właśnie to.
Łóżko.
<laughs>
Ale będziesz miała super odcinek, przecież dzieje się chaos, to jest nasza ulubiona rzecz.
Oczywiście.
A co to za gwiazdka nad twoją głową?
No to jest nawóz.
A to jest ten nawóz, a nie możesz tego dać więcej?
Tak.
To ja ci pomogę.
Wiesz co, już mi się kończy i zostanie mi tylko na kukurydzę.
Aha.
Już nie macie nasion, nie?
No dobrze, dobrze. Nie, ja nie mam.
<laughs> Nie.
No to ja sadzę te ostatnie kukurydze. Tą panią przestawię, bo ona przeszkadza.
Ja nie wiem, gdzie ja mam konewkę, słuchajcie, zgubiłem.
Jak mogłeś sikawkę zgubić?
Czekaj, tutaj jeszcze.
W skrzyni.
Ale ja mam, no bo ja mam lepszą. Po co mam mieć taką podróbę?
Chopie, jak mogłeś sikawkę zgubić?
Poza tym ona jest jakaś plastikowa, proszę was.
To jest nieważne.
Chyba, że lubicie, to mogę wam dać taką sikawkę. <laughs>
Plastikową?
A jak tam nasze kurki?
Tak? Nie, dobra, nie wiem jakie są gumowe.
Kurki chyba Teo już głaskała dzisiaj.
Tak, ja już głaskałam kurki, ale
No one już śpią. One śpią.
Właśnie.
możesz wziąć... A ja ten wstawiałam majonez. Kto zabrał
Nie, nie ma jajek.
Ja już go sprzedałam, bo pamiętasz, ja mam sprzedawać
majonez? A.
O Boże,
majonez.
Tak, dlatego się pytałam.
one śpią, nawet nie można ich pogłaskać.
Dobrze, słuchajcie, to jak dzisiaj mamy cały dzień tak naprawdę na tym, to jutro zarabiamy pieniądze, kopalnie i...
I ryby.
O, mogę cię popsikać, zobacz.
No. <laughs>
O.
Będziesz cała mokra.
Sylwek powiedział rybie oczywiście.
Oh yeah.
To jest mingus dyngus.
Jak najbardziej.
<laughs>
Dobra, chodźcie do łóżka.
O Boże.
Chodźcie. Ale to był szybki dzień chyba, mam wrażenie.
No już.
Tak?
No jakoś tak szybko minęło.
No, tak. Tak, szybko minęło bardzo.
No.
I nic nie zarobiliśmy pewnie.
<laughs> No dzisiaj nic, no, tylko te majonezy.
4 majonezy.
No.
<laughs>
A, 4 majonezy.
No i ten...
To nie jest tak źle.
I fishing widzę ktoś powrzucał.
Ja tam wrzuciłem coś.
Zaległy chyba, co?
Tak, tak, tak.
No to mamy jakieś pieniądze. <laughs>
Drugi dzionek. Teraz też będzie tyle samo dni, ile było, no.
Tak, każdy miesiąc ma tyle samo.
Znaczy każda para roku, tak?
Tak, tak. Znaczy no tutaj to powiedzmy jak miesiąc, luty. Jakbyśmy mieli 4 luty, 4 lute.
Mhm, okej. <laughs> 4 lute.
Lute, luty, lute, lute! <laughs>
O, już tutaj rośnie.
Jest tam francuski lute.
O Jezu, to znowu trzeba podlewać.
Oh my god.
Tak, ale jest nas czwórka, słuchajcie.
Ja się wykruszam, papa.
Nie, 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 podlewasz z nami.
Czemu ja się nie mogę zbuntować? No hello.
Bo jesteś turbusinką.
A później chcesz jeść, tak? Jak chcesz
No właśnie.
Ale ja sadziłem, hello.
zjeść, to musisz podlewać. No to wszyscy sadzaliśmy.
Ja też.
Ale psikanie tą sikawką jest bardziej wymagające.
Sadziliśmy.
<laughs> Chodzą po prostu i sikają po polu. I słychać tylko ten dźwięk.
Oznaczamy swój teren, nie?
<laughs>
<laughs> No i skończyła mi się
No to musicie uzupełnić.
Mnie też.
wodzianka. A to myślisz, że to tak działa? Tak 5 minut i już?
<laughs> Dobrze, ja pójdę do kurek.
Jak wypijesz dużo herbatki, to działa.
No dobra, podlane.
O.
To ja idę spanko.
To ja idę do kopalni. Ja tam się najlepiej odnajduję.
No to ja idę na ryby.
Ja też pójdę do kopalni zaraz.
Ty masz siłę na kopalnię? Po tym podlewaniu.
No mam. Mam.
To jest Torgusina, Teo, pamiętaj.
I ja mam taki, ten trójząb taki fajny, nie?
Ty jesteście dziwni.
No ja mam młotka, więc idziemy. Totalnie.
Ale jest szczęście?
Jest neutralny, jeśli dobrze pamiętam, więc jest okej.
Tak, takie niebieskie było.
No to neutralne. O, Teo śpi, to ci nie przeszkadzam.
No, proszę mi tu nie wchodzić.
<laughs> No
Żaluzja
Kurczę, ale nie...
przepraszam.
by się w oknie przydała.
A masz może
<laughs>
Nie.
ferno? <laughs>
Nie.
Coś do jedzonka takiego, żeby mi energię w trakcie tam pobytu w kopalni, no, odnowiło?
Nie bardzo, bo znalazłam tylko coś, co daje dość sporo energii, bo 40, ale daję to do community center, bo potrzebujemy.
Mhm.
Chyba że znajdę jeszcze jedno po drodze.
A ten?
No spoko, spoko. Nie no, damy radę jakoś, nie?
A co z tymi butami? Bo mówiłaś, że to gdzieś można sprzedać.
A, w tym sklepie tylko ty jeszcze nie zrobiłaś misji, żeby do niego dojść.
A, no.
Powiedz mi, czy na wykrzykniku masz jakąś misję z zabijaniem slime'ów albo coś takiego? Coś związanego z kopalnią, czy masz?
Tak, no, coś tu jest. Czekaj.
Mm.
Explore the mine. Reach level 5 in the mines.
No. Dobra.
A, to weź windą dojdź do 5. poziomu po prostu, to bo ci się tam przyblokowało, wiesz?
A, ominęło cię po prostu, tak?
Aha.
No, bo nie byłaś z nami chyba, jak myśmy byli na tym 5. poziomie.
To idę.
No. A pozbierasz potem też drewienko, bo zużyłam te żółte...
Tak, tak.
Tak, o, to super, bo zużyłam żywicę na nawóz, bo nawóz, jakbyście nie wiedzieli, robi się z żywicy, nie?
O, mam przejście.
Tak, myślałam właśnie o tym, żeby pozbierać, bo też dosyć dużo poszło na te krowy, nie? Wtedy.
Tak, tak, no. A
Tu do góry.
A te krowy kiedy będą?
teraz jutro możemy iść kupić.
Jutro.
Okej.
Tylko musimy też mieć pieniążki na nie, więc Sylwek, wierzę w twoje umiejętności.
Dobra, właśnie to robię. Robię.
Sylwek, dajesz tam czadu z tymi rybami, nie?
Dobrze.
Nadal masz wprawę?
Tak, jest super.
<laughs> Super. Ja idę do torgusinki mojej.
<laughs>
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 Nie wytrzymam z nimi, słuchajcie, nie wytrzymam.
Przecież ci się to podoba.
No, no, ja nie wiem.
O, jaka małpa. Ej, ej, ej.
<laughs>
Kurde, nie chcę stracić, nie chcę jej stracić.
Ja myślałam, że ty ryby łowisz, a nie małpy.
A no, to akurat to tak się trafiła taka małpa. Ej, ty jesteś moja.
<laughs> Okej.
Ale trudna jest.
O, jest coś. Żelazo chyba, czy coś.
Tak? Czy ty jesteś jeszcze na tym poziomie, co ja? O, tutaj są schody.
Ja jestem na 67.
Jest, udało się.
O, to schodzę.
Co to jest?
Hej.
Ja oczywiście się
Aj.
Hejka.
zgubiłam, nie?
Moim planem jest dojście do 6.9.
Halo, kopalnie.
<laughs> Gdzie to się zgubiłaś?
A tu jest dobra przejście. Szukam, wiesz, gdzie jest mostek, ale już mam.
Słuchajcie, dzisiejszy odcinek nazwę 6.9, no bo tu wszystko, zobaczcie, zaraz dojdziemy do poziomu <laughs> 6.9 w kopalni.
Tak? To chodź.
To znaczy, że to będzie twój ulubiony odcinek.
No, zdecydowanie.
<laughs>
Ale ja bym jeszcze te potwory może pozabijał.
No to pozabijaj, ja...
Może by sobie kombat, wiesz, wbić, nie?
No spoko, to ja sobie pójdę sam dół.
Chociaż ten kombat to tylko się do tej kopalni nadaje, nie?
Do czego?
To znaczy w tej kopalni tylko się bijesz, nie? Nigdzie indziej.
Tak, ale jeszcze wam powiem tyle, że to nie jest jedyna kopalnia w grze.
Aha. O nie, duch.
No. No, <laughs> patrz, bij go z jednej, z drugiej.
Gdzie ty go na mnie tu popychasz?
Ale mogliśmy grać z nim głupiego Jasia.
O, no tak.
Ferno, tak dla przypomnienia w takim razie powiedz nam wszystkim, ile godzin przegrałaś w Stardew Valley?
380? <laughs>
Mhm. I jakie tam było u ciebie zakończenie? Czy to było zakończenie już całej gry, czy po prostu sobie przerwałaś?
Wiesz co, przerwałam mój najdłuższy czas, to był trzeci rok, bo chciałam zobaczyć rzeczywiście to, co wtedy, jak grałam, było końcówką i już nie miałam nic nowego. Natomiast wiem, że teraz jest dużo nowego kontentu, do którego sama nigdy nie doszłam, nie?
A, bo aktualizują tą grę, tak?
Tak, tak. Jest ciągle aktualizowana, co jest świetne. I mówię tylko tyle, co wiem, nie? Jak chcesz, te schody są tam.
Mhm.
Tą? Mhm.
Weszłam tu i to mi kazało iść na 40 level.
Tu. Ale tu na... Aha, bo to jest jeszcze jedna misja, możesz iść, ale już zrobiłaś tą główną. Powiedz mi, czy teraz ci nie doszło zadanie z zabiciem slime? A nie, jutro ci dojdzie.
Nie, nie mam.
Jutro ci dojdzie do skrzynki, wiesz?
Okej. Aha, no dobra, to mogę iść może na plażę, jak już tu jestem.
No, połów ryby.
Ja nie umiem w ryby.
<laughs>
Ryby.
Perfekt.
No co ty idziesz się opalać na tą plażę?
O, patrz.
Opierdalać, też na O.
<laughs> Uuu, odcinek się zrobił właśnie 12+.
Wow. <laughs> Co tu się dzieje? Ja będę musiał tutaj wyciszyć.
No, on był od zawsze 18 plus przeze mnie.
<laughs>
O, patrz, Torgus.
<gasps> O tak!
Sprzedajemy. Znaczy nie da się, ale no to jest ta proca, która się nie przydaje.
Co to jest?
Sunfish, to jakieś...
Czemu się nie przydaje?
No bo rzucasz kamieniami, a kamienie są potrzebne.
Ale ja nimi dobrze będę rzucać, będę dobrze strzelał.
No dobrze, ale nie zużywaj za dużo tych kamieni. <laughs>
Dobrze.
Tutaj już mamy nowych przeciwników.
Ej, ale jak fajnie, to się zmieniają te klimaty w tych kopalniach, to jest fajne.
No przecież.
To jakieś zamczysko w ogóle? Co to jest?
Nie, to jest loch taki przyrodowy.
Ej, ale tam zostawiliśmy coś.
Nie wiem co, ale ja już...
Takie do podniesienia, nie do rozbicia, tylko do podniesienia.
A, to trudno, to chyba był kwarc, wiesz?
No, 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 tak, kwarc.
Oj, będą potworki się spełnić, jak jest taka otoczka.
Ulala, jakiś kościotrup.
No.
Ej, to jest Sylwek jak w Tomb Raiderze.
O, fajnie.
<laughs>
<laughs> Sylwek Tomb Raider, o, fajnie.
Mhm.
Ale serio.
No.
Ale coś mi przypomina to, słuchajcie. Jakąś grę taką ze starych lat moich. Z dzieciństwa.
No też coś kojarzę.
Coś mi się takiego przypomina. W takich...
To aż chciałbym zobaczyć, o co chodzi.
No, w takich klimatach, słuchajcie. Nie wiem, co to może być.
No.
To, że wszystkich zabijasz, bo ty masz jakiś większy zasięg tą bronią.
No bo ja mam młotek, a ty masz sztylecik tak naprawdę, bo to się zalicza jako sztylet to twoje, nie?
No tak, tak, no.
Moje jest, ma duży zasięg, ale jest powolne.
Ej, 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 ej.
O!
O!
O kurde.
<laughs> Wspólnie.
Dajesz, Sylwek, dajesz!
O shit.
No, ale naprawdę niektóre są tak trudne.
Dajesz. Wiesz co, bo te, co są trudne, są więcej warte.
No to na pewno. Mhm.
No chodźcie tu.
Ja rozwalam te duże kamienie też, bo one dają dużo właśnie kamienia, nie?
No chodź, tatu. Dobrze, że nie ma żadnych
<laughs>
Ja nie umiem.
strzelających, nie? Potworów.
Można tymi... Zamiast myszką to, nie wiem, klawiaturą to ty
Ale co?
trafiać na te ryby?
Nie, ale uwierz mi, że to jest dość... Wydaje mi się, że jakąś prostą rzecz pomijasz przypadkowo. Pominęłaś chyba tutorial pierwszy. Bo tam ci pokazuje, jak to robić, wiesz?
W sensie ja nie umiem utrzymać tego w ogóle. Mnie to zaraz spada ten...
Tutaj... Zaraz ci powiem...
No to jest takie bardzo na wyczucie, nie?
Da.
Torgus weźmiesz?
Ale wiesz, ja raz kliknę myszką i ja mam ten znacznik w połowie tej wędki.
Mhm. Mhm.
I ona mi zaraz spada.
Mm.
Bo musisz klikać. Musisz klikać tą myszką. Cały tak delikatnie, bo żeby ci leciał ten pasek, nie? To musisz go podtrzymywać i musisz tak klikać.
Tak leciuteńko, nie? Czasami.
No, tak leciuteńko.
Albo czasami w ogóle puścić i nic nie klikać, nie?
Tak, czasami puścić i nagle chwycić znowu, bo to masz taką siłę jakby fizyki. Musisz w to wczuć się tak.
Ja nie mogę już nic robić, bo mam energię na zero praktycznie, nie?
Nigdy nie
No czaj.
Więc ja bym
byłam dobra z fizyki.
Ja też.
chciałbym dojść do 75 i stąd wyjść.
Ja też, ale mi się też kończy energia, więc możemy mieć problem. Tylko osłonij mnie chociaż.
No jestem.
O.
Ale atakowanie też ten zabiera energię? Zabiera.
Nie, nie. O, patrz, tak!
O! Ale fuks.
Dam ci, masz po jednej mamy, bo dwie wyleciały.
Ale fuks.
Ale nam się.
A to dużo daje?
No, 40 to już coś mamy, nie? Znaczy 30.
No coś tam dało, fakt.
Ops. Aha, bo tutaj jest kamień.
Aha, to przez kamień się nie da.
No. <laughs> Dajesz go. <laughs> Mi się podoba. Jep, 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 jep. I już nie ma.
No. Ja jestem taki silny.
<laughs> Szybki.
Niczym Mariusz Pudzianowski.
O! Mamy.
O! Ale fuks.
Tak.
Dobra, ja też wracam, bo już prawie energii nie mam.
Dobra, ja już idę stąd.
Ja jeszcze sprawdzę, dopóki mi się energia nie skończy, coś pokopię.
Okej. Ja już mam
A już mi się skończyło.
zero energii.
A ja zrobiłam zadanko jedno po drodze.
Ty tam, Teo, próbujesz? O, dobrze.
A nie, prezent miałam komuś dać, także i wracam już i będę zbierać drewienko jeszcze.
Okej. A udało ci się z tą rybeczką, czy nie bardzo?
A gdzie ja zaś poszłam, co?
W lewo tu?
Czy z tą rybeczką, czy się...
Z czym? Nie, niestety.
Wiesz co, ja ci mówię, ja ci po prostu pokażę <laughs> po grze, jak to zrobić mniej więcej.
No.
Bo to nie jest takie trudne, żeby sam gest robić, ale precyzja jest troszeczkę trudniejsza, nie?
Znaczy, no ja mam wrażenie, że albo nie wiem, muszę czułość myszki zmniejszyć czy coś.
<gasps> Majonez!
Nie, to nie ma nic z tym związanego, bo to po prostu chodzi o kliki. Ja ci potem pokażę.
Dobrze.
Ktoś nie zebrał
Jeśli chcesz.
Chcesz.
majonezu. Co to miało znaczyć?
No bo przecież Ferno była w tym, no to jak miała zebrać majonez?
No przecież ja teraz nie miałam miejsca. Czy ty go sprzedałeś?
A, no tak. Tak.
Przecież miałeś nie ruszać, bo Ferno więcej zarabia na rzeczach odzwierzęcych.
A czy... <gasps> Zapomniałem!
To nie wsadzaj na razie nic do skrzynki, bo jeszcze chyba można wyciągnąć. Nie, nie można. Możesz wyciągnąć? Podejdź do tej skrzynki, ja nie mogę chyba twoich rzeczy wyciągać.
Przepraszam, zapomniałem, ale to było już 5 lat temu.
No spoko.
Mogę wyciągnąć.
To wyciągnij i zaraz mi... Włóż do skrzynki czarnej.
Dobrze, już wkładam ci.
Co?
Do czarnej włóż, bo ja i tam tak będę.
Znaczy chciałem... A, bo ty nie masz miejsc.
Ja nie mam miejsca. No dlatego nie podniosłam, tylko daj do skrzynki po prostu.
Dobra, daję do tej, tak, czarnej.
Tak.
<clears throat>
Dobrze, dziękuję. <laughs> Problemy po prostu.
Słuchajcie, te nasze dogadywania się to jest hit.
<laughs>
A czy ja mogę tą proces sprzedać tam, gdzie Teo sprzedawała te budki?
No właśnie proc
Jeszcze nie sprzedawałam.
A, no to pójdziemy razem następnym razem.
się nie da sprzedawać.
<laughs> Pójdziemy razem następnym razem.
<laughs>
Proc się nie da sprzedawać, Torgus.
Aha.
No.
Tiger.
Ja daję do skrzynki po prostu, bo to...
No to ja też. Do której?
Do białej, bo tam widzę, że w większości zostawiamy te proce.
Do białej. Takie duperele, tak?
Ale wiesz co, tu są jakieś kraby do złowienia, jakieś muszle, takie jeszcze inne.
No.
Co to w ogóle? Ślimaki, małże.
Słuchajcie, ich się nie łowi. Je się zbiera w pułapki takie...
Mhm.
No macie normalnie takie jakby sieci rybackie, nie? To coś na tej zasadzie.
Aha.
Hmm.
I to się robi... Musisz mieć skill w fishingu. To się nazywa crab pot. Powinieneś to mieć, Sylwek, zobacz sobie.
W craftingu.
Ale w czym? W craftingu?
W craftingu, crabpot. Bo ja mam odblokowane, to ty tym bardziej powinieneś.
A czy ja mogę jakąś newspaper, broken CD sprzedać? Czy nie?
Nie, nie sprzedawaj, to nam potrzebne będzie. Na razie zostaw.
Aha, okej, dobra.
Crafting. Wiesz co, ja mam wszystko zamazane, takie zamówienie.
To ja idę spać.
No bo to nie masz na to przy sobie rzeczy. Po prostu zobacz, czy masz odblokowaną taką... Odblokowany taki...
Ikonkę.
No.
A jaka to jest ikonka?
Po prostu nazwa. No jak najedziesz, to masz crabpot. Ja to miałam na samym dole prawie.
Campfire mam. Jest crab pot. Mhm.
No to możesz zrobić, tylko na razie mamy za mało irona.
Tak, muszę mieć 40 wood i 3 iron bar.
Tak, no.
Chodźcie spanko.
Czyli 40 tego. No dobra, wiadomo, o co chodzi.
No to chodźcie spanko i może...
Ja tylko jeszcze ryby sprzedam.
Okej. Po prostu zrobimy tak, że... Inaczej, następnym razem zrobimy ci kilka tych takich pułapek. To będziesz mógł sobie je dać gdzie chcesz, albo nad ocean, albo nad jezioro, albo nad rzekę.
Mhm.
I sobie musisz je sprawdzać codziennie, tylko tam trzeba przynęty wsadzać do środka, wiesz?
Dobra.
No jest trochę rzeczy do robienia.
Mało?
Będziemy kończyć na dziś.
Tak.
No.
Ale szybko zleciały te 2 dni.
No.
Jak z bicza strzelił.
Bardzo.
Żeby nie powiedzieć czego innego.
Hehe.
Aquamarine jeszcze mam coś takiego. Nie.
Akwamaryn to jest kamień.
Możesz sprzedać.
Tylko Sylwek
Sprzedać?
Mhm. No, bo już masz te 30 minut.
nie przesadź. O, no.
No.
Dobra, już kończę, już idę.
Bo zemdlejesz nam tam i co będzie? Kto ci zrobi usta usta?
No właśnie.
A któraś się znajdzie.
<laughs>
Szybko do łóżeczka, szybko, szybko.
<laughs> Jestem.
Dobrze.
Jej!
To w następnym odcinku kupujemy krowę.
Jej, nareszcie.
Tak. O!
Ej, czemu? Tu mam czarny ekran.
I pokażę wam super miejsce w następnym odcinku.
Ej, mam O, dobra, jest, działa.
Save.
No bo to był taki dźwięk i mieliśmy go
Przestraszyłem się, że mi się coś skraszowało.
Mhm.
słyszeć.
Aha, było coś, no tak, okej.
Okej.
A proszę mi nigdy w życiu nie sprzedawać bug meat. Dziękuję.
A gdzie jest bug meat?
W Oder ktoś sprzedał
Nie ja.
A to
geodkę.
Ja sprzedałam bug meat.
Teo, proszę nie sprzedawać. Seaweeda też proszę nie sprzedawać. Geodek też proszę nie sprzedawać.
to chyba ja sprzedałem Godę.
<laughs>
O nie. I teraz Teo i Sylwek klapsy. Proszę się wypiąć.
Klapsy.
Sylwek, idziemy do kąta.
Proszę się wypiąć.
Dobrze, ale nawzajem możemy sobie zrobić, co nie?
O!
<laughs> Tak, tak.
<laughs>
Proszę też zepsutych CD nie sprzedawać, ani soggy newspaperu.
To nie sprzedałem, ja zostawiłem.
Ktoś sprzedał, to chyba Sylwek.
A niczego?
No to chyba ja. Mhm.
Ej, ale to w ogóle kasy nie daje faktycznie ten Broken CD.
No właśnie żadnych śmieci, to co jakieś zepsute coś tam, trash i tak dalej.
No, nie daje to w ogóle nic.
Bo jak będziemy mieć maszynę do recyklingu, to będziemy odnawiać te rzeczy.
Okej.
A.
Mhm.
Dobra.
No.
Wtedy będziemy sprzedawać naprawione.
Nie, wtedy będą potrzebne do craftingu.
A.
<laughs>
<laughs> No dobra, to co, kończymy.
Blisko.
Mhm.
Kończymy.
No.
Pa, pa.
To na razie, pa
To pa!
Pa, pa!
pa!
<laughs>